Super temat wyrażeń algebraicznych zagościł dziś na mój kanał. Yy, na, na kanał na YouTubie, a nie kanał ściekowy. To taki suchar. Więc dobra. Doprowadź wyrażenie do najprostszej postaci. Mam takie wyrażenie, które sobie tu przepiszę. Mam dwa x plus y minus pięć x plus y plus cztery x plus y. I teraz tak. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, pierwszy, pokazuję sobie, tu macham, ale tego nie widać. Czyli pierwszy sposób to jest taki, że przemnażam dwa razy to razy to, to razy to, to razy to. No, mnożę sobie, nic więcej tu nie zrobię. Ale drugi sposób jest taki, że mogę coś zauważyć. Czyli popatrzcie, tutaj te nawiasy, tu, tu i tu, to jest to samo, tak? A gdybym Wam zamiast tego, zrobimy takie doświadczenie, zamiast x plus y, zapisałabym Wam kwiatuszek. No nie? Czyli mam tak, dwa kwiatuszki minus pięć kwiatuszków plus cztery kwiatuszki. Czyli co? Dwa kwiatuszki minus pięć kwiatuszków, to ile mi zostało? Minus trzy kwiatuszki. Minus trzy kwiatuszki plus cztery kwiatuszki, został mi jeden kwiatuszek. Tak? Więc teraz został mi jeden kwiatuszek, czyli zostało mi tylko po prostu x plus y. Tak, wiem. Musicie to przegryźć w sobie, pomyśleć i możecie też sprawdzić mnie albo, a zresztą zaryzykujmy, że to samo wyjdzie. Przeliczę Wam to. To był pierwszy sposób na kwiatkach. Drugi sposób analityczny wyliczamy. Minus pięć x plus y plus cztery x. A widzicie, już wyliczam. To się równa. dwa razy x jest dwa x plus dwa y minus pięć x minus pięć y plus cztery x plus cztery y. Czyli mam x, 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 x. dwa x minus pięć x jest minus trzy x plus cztery x jest x. I tu mam y. dwa y minus pięć y plus cztery y jest y. Tak wyszło to samo. Nie oszukałam Was. No, więc możecie robić i tak, i tak. Obydwie metody są krótkie, jak się umie liczyć. No, ale ja tu chcę Wam trochę pokazać, jak można niektóre zadania sprytniej policzyć i naprawdę chcę, chcę u Was wyćwiczyć spostrzegawczość i takie trochę kombinowanie, no bo to matematyka jest fajna, bo można kombinować. No to pa, trzymajcie się, buziaczki.